Z tej strony Mateusz, dzisiaj sobie pobierzemy taką aplikację do, żebyście mieli po prostu ten przezroczystą tapetę. Wchodzimy w Play, to jest właśnie ona i tutaj pisze przezroczysta tapeta i klikamy w to pierwsze, wchodzimy w sklepie, a my się widzimy, jak to się pobierze. Albo nie musimy się widzieć, bo już się pobrało szybko. O, wklikamy w to. Klikamy to drugie. Klikamy zezwól. Klikamy to na telefon. Klikamy wyjdź. No i patrzcie, mamy po prostu tapetę. Po prostu mamy przezroczystą tapetę. Możemy wszędzie kierować, wszystko robić. No to ja się z wami żegnam, no i na razie.
Czyli twardy.